Celestyna Grzebyta, dobry wieczór. Jutro też będzie sporo słońca, bo Polska pozostanie w zasięgu rozległego wyżu rozciągającego się od Wysp Brytyjskich i Morza Północnego aż po Bałkany i Morze Śródziemne. Nieco więcej chmur będzie jedynie w regionach północnych, bo o nie zahaczy ten ciepły front, więc tam miejscami popada słaby deszcz. Na razie pozostajemy w zimnym powietrzu pochodzenia arktycznego, a to oznacza, że najbliższej nocy w wielu miejscach wystąpi mróz. Najzimniej będzie w centrum, w Łodzi minus trzy stopnie, a najcieplej na Pomorzu Zachodnim jeden stopień. Na niebie niewiele chmur, wiatr słaby już tylko nad morzem, na Mazurach i na Suwalszczyźnie, poza tym powieje słabo. W niedzielę termometry pokażą od siedmiu do maksymalnie jedenastu stopni. Na przeważającym obszarze będzie sporo słońca. Jedynie na północy zachmurzenie będzie wzrastało chwilami do dużego, no i na krańcach północnych spadnie niewielki deszcz. Wiatr słaby i umiarkowany, na północy chwilami dość silny, w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, nad morzem do siedemdziesięciu pięciu. Ciśnienie zacznie spadać, wyniesie w Warszawie tysiąc czternaście hektopaskali. W poniedziałek nieco więcej chmur będzie w Polsce południowej, no i na krańcach południowych może popadać deszcz. We wtorek bez opadów, ale rano trzeba uważać na mgły. Na termometrach około dziesięć stopni. Kolejne dni będą słoneczne, nieco cieplejsze, z temperaturą do trzynastu czternastu stopni, jednak noce pod bezchmurnym niebem w wielu miejscach z przymrozkami. Dziś to wszystko. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.